Że wytnę ten temat z newsów i wrzucę z tego osobny odcinek, bo chcę, żeby łatwiej było to było udostępniać i żeby sam temat został przedstawiony bardziej klarownie, a nie pośród innych dziesięciu tematów, bo uważam, że poszkodowanych dziewczyn przez Leksia jest znacznie więcej i chcę, żeby się do mnie zgłosiły. Bo jednak widzki Teamu X to w większości dzieci i oczywiście nie ma z tym nic złego, ale za to złe jest wykorzystywanie tych młodych widzek, które jednak są zapatrzone w swojego internetowego idola do jakichś obrzydliwych rzeczy. Ogólnie odezwały się do mnie na Instagramie te chłopaki, podsyłając mi screeny i wiadomości, które Leksiu wysyłał do czternastoletniej dziewczyny. Sam się z nią skontaktowałem i potwierdziła mi, że jest rocznika zero sześć i w trakcie dostawania wiadomości od Leksia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym miała jeszcze czternaście lat. I zacznijmy od najmocniejszego dowodu, czyli zdjęcia, które
O kurwa. Niedobrze.
Leksiu wysłał czternastoletniej dziewczynie. Na wasze szczęście nie mogę wam tego pokazać bez cenzury. Ale na tym zdjęciu sami możecie się domyśleć, za co Leksiu się trzyma. On ma tam takie prześwitujące gacie i w sensie wszystko przez to widać. No i skąd wiadomo, że to Leksiu? No z tego pięknego tatuażu wilka na jego prawej ręce. Tutaj macie dowód z oficjalnego Instagrama Leksia, że posiada taki tatuaż na swojej prawej ręce w dokładnie tym samym miejscu.
Jak tam twój siusiak?
Jajka pewnie takie malutkie.
Oczywiście nie zakończyło się na tego typu zdjęciach i teraz przejdziemy do D M-ów na Instagramie, które Leksiu wysyłał. Ogólnie, żeby się zabezpieczyć, to on te wiadomości na bieżąco kasował tuż po tym, jak dziewczyna je wyświetlała. Więc no, te wiadomości nie są zapisane w konwersacji, ale dziewczyna wysłała mi e, nagranie e, z otwartej konwersacji z Leksiem, kiedy przechodzi na jego oficjalny profil. Więc to jest potwierdzenie, że rzeczywiście wymieniał się wiadomościami z czternastką. I zestawiając to ze zdjęciem, gdzie widać jego tatuaż na ręce, to wiadomości są raczej legitne. Na Netflix i chill. I tam dziewczyna generalnie napisała mu, że mieszka w Katowicach, to on napisał, że wpadnie, jak będzie u taty. Tak, Leksiu, chcesz wpaść do czternastolatki? Nie muszę wam chyba tłumaczyć, że Netflix i chill nie ma nic związanego z oglądaniem Netflixa i chillowaniem. W następnym screenie od dziewczyny widać, jak wysłała jakieś nagranie, na co ta dziewczyna odpisała: biedna, idź do niej. I on odpisał: wypierdolone, wolę się tobą zająć, wydajesz się o wiele bardziej atrakcyjna. Tutaj mamy jedną z usuniętych wiadomości, jak Leksiu pisał, że ją zerżnie. W następnej wiadomości wysłał emoji brzoskwini, sugerując, żeby dziewczyna wysłała mu zdjęcie swojego tyłka. Więc tutaj ewidentnie wcześniej musiało dojść do jakiejś wymiany zdjęć między dziewczyną a Leksiem. Sam się z nią skontaktowałem i z tego, co mi napisała, to on nie pytał się jej nawet o wiek. Ale panie władzo, ona nie wyglądała na czternaście. Taki tekst by raczej nie obronił Leksia, tak samo jak to, że ponoć wysyłał te zdjęcia, jak był pijany. Też to dla mnie jest szok. W końcu Leksiu chyba był najbardziej lubianą osobą z Teamu X i nawet w sumie się nie dziwię.
O, on jako jedyny mi tutaj jakąś sympatię czuje w jego stronę.
I to jest akurat gość, którego polubiłem.
On mi się najbardziej podoba z tego wszystkiego.
Tak szczerze podoba, podoba mi, Leksiu jest w porządku.
Patrzę na niego i mówię sobie, ale spoko ziom, nie?
Ale już wam tłumaczę, czemu on wypada lepiej, ten Leksiu.
Bo jest pociesznym grubaskiem.
Wszyscy, wiecie, samochody, no, dzbanostwo i tak dalej, a tutaj gość zajeżdża jakąś tam, no, jak, jakiś sprzęt budowniczy I prawdopodobnie on będzie najbardziej tutaj starał się zbudować ten team, żeby to działało. Tak mi się
Jednak jego zabawny styl bycia i wyróżnianie się od innych członków teamu nie upoważnia go do tego, co zrobił. I uważam, że mimo wielkości danego twórcy i tego, jak śmieszny jest na filmikach na YouTubie, nie powinno się na takie rzeczy przymykać oka. No i to w sumie tyle. Leksiu jest turbo cymbałem, że wysyła takie wiadomości i zdjęcia, mając tak wysoką pozycję w internecie. I będąc w teamie X wysyła losowym widzkom wiadomości, że je, sami wiecie co, jakieś obrzydliwe zdjęcia, no po prostu dramat. I wiadomo, nie ma to cisnąć całego teamu X czy ich agencji, no bo co oni mieli w tej sytuacji zrobić, bo ten film miał tylko nakreślić problem z Leksiem. Chłopiec z rocznika dziewięć osiem i między nim a tą dziewczyną było osiem albo dziewięć lat różnicy. Jak oglądał teraz dziewczyna, która miała podobną sytuację z Leksiem, to e, zgłoście się do mnie. Bo mam wrażenie, że jednak przez ten cały rok Daily Teamu X e, takich dziewczyn dla Leksia nasunęło się jednak więcej. To tyle, spoko, żeby ten film zobaczyło jak najwięcej osób, więc możecie dropnąć e, lajka na dole. Żeby być na bieżąco ze wszystkim w internecie, zostawcie suba na kanale, a ja już będę się zawijał. Trzymajcie się, cześć. I niezbyt fajne rozpoczęcie roku.
Ja pierdolę, o cię chuj. Tak szczerze, kurwa, ja totalnie nie wiem, co mam na, na to powiedzieć. Kurwa, są rzeczy, które jestem w stanie przyswoić i mógłbym powiedzieć, no, spodziewałem się. Ale kurwa, no nie jestem. Kurwa, no nie no. Ja powiem wam szczerze, ja go... Znaczy, do momentu oglądania tego filmu, ja bym powiedział, że ja go lubię, że, że jest w porządku i, i, i da się z nim pogadać czy coś, no ale kurwa, są rzeczy, które, które dyskredytują kurwa ludzi, nie? Kurwa, nie wiem. To jest, to jest ten moment, w którym, no kurwa, jakby mi, znaczy mi to, mi to napisał, mi to napisała jedna osoba, nie? Mówi, ponoć jest to i to. Znaczy no zapytałem się jej samu po prostu, bo on wrzucił na, na Twitter, że coś będzie grube czy coś, no to zapytałem się jej samu, mówię, ty, o co chodzi? A mówi, no ponoć coś takiego się wydarzyło. Ja mówię, kurwa, ty, serio? Bo mm, ani on, ani, ani ja nie mieliśmy żadnego zdjęcia. Mówi, no, że, że film ma Konopski wrzucić. Mówię, no dobra, no to czekamy na film, nie? Bo tak szczerze już kilka razy było coś takiego, że było coś hucznie zapowiadane tam gdzieś yy, w, konwersa- w konwersacjach na Facebooku, czy na Instagramie, czy coś, nie? Wszyscy o czymś mówili i nagle to nie wychodziło kurwa nigdy, nie? Albo okazywało się farmazonem. Mnie tylko zastanawia jedna rzecz ogólnie, no bo wiadomo, to, to no, no kurwa, no, no nie fajnie, no, no niedobrze, nie? No.
No kurwa, no to już jest czerwona kartka, to nie jest, że żółta kartka czy coś. No kurwa, no. Nie wysyłamy kutasa nieletnim. Ogólnie nie wysyłamy kutasa. Kurwa, co trzeba mieć w głowie, żeby kutasa wysyłać? Przysięgam wam z ręką na sercu, nigdy w życiu nie zrobiłem sobie zdjęcia kutasa. Przede wszystkim dlatego, że dla mnie to nie jest... Znaczy, ja nie wiem, jak dziewczyny do tego podchodzą, ale wydaje mi się, że dosyć podobnie. Ciało, kurwa, ładne kobiety jest fajne. Kurwa, a, a taki kurwa sterczący, kurwa, często krzywy u niektórych, yy, <laughs> nieogolony kutas jest, jest, no nie wiem, nie wydaje mi się to jakieś inspirujące, kurwa, seksualnie. Ładna dupcia czy coś? Owszem, jak najbardziej. Więc no, może ktoś ma inne podejście. Nie no, w kurwę czerwona kartka. Chujnia w chuj. Więc no, mega ten, mega... No kurwa, no czerwona kartka, no kurwa, no z bólem serca to mówię, autentycznie mówię to z, z bólem serca, że to jest kurwa czerwona kartka, no. Mam jeszcze taką małą nadzieję, mam jeszcze taką małą nadzieję, że nagle kurwa wyjdzie Leksiu i opowie historię, że to co tu powiedział Konopski, znaczy albo inaczej, to co te, te dziewczyny czy ktoś tam po, powiedziały Konopskiemu, okaże się nieprawdą. Że nie jest to prawdą i, i Leksiu się wybroni, okaże się, że nie wiem, że kurwa nie miała czternastu lat, miała... Albo że mu zdjęcie zajebali z telefonu, że to jest jakaś jedna wielka mistyfikacja. Dzwoń do Natsu, a czemu mam dzwonić do Natsu? Ja mam, zadzo- mam zadzwonić do Natsu i zapytać, no siema, wiesz, że Leksiu pokazywał kutasa ponoć? Ona powie, że wiem albo nie wiem. Tak już to już bardziej do ten. Bardziej, yy, bardziej do Leksia by trzeba było zadzwonić, ale nie mam numeru. Nie wiem, mega, mega mnie to dziwi, kurwa, nie wiem. Są ludzie, którzy mają takie niesamowite szczęście, bo to jest koniec końców takie niesamowite szczęście być jednym, nie wiem, z dwustu, z trzystu osób, które mogą się, które są na jakimś tam poziomie rozpoznawalności, które, które mogą robić fajne rzeczy przy okazji zarabiając na tym pieniądze, mają kurwa spektrum możliwości, mają wjazd, nie wiem, na aftery do klubów, kurwa na jakieś high league, na jakieś Fame M M A, ogólnie po eventach się mogą bujać, idą po ulicy, kurwa, ludzie z nimi piątkę zbijają i wykorzystują to kurwa w taki sposób, żeby do czternastoletnich dziewczynek wysyłać kurwa kutasa. zero sześć to piętnaście, ale ponoć to było rok temu. W dwa dwadzieścia. Powiem ci jeszcze jedną rzecz, nawet jakby ona miała piętnaście lat, to nadal kurwa dla mnie jest troszkę nie halo, jak ziomek, który ma, nie wiem, dwadzieścia, ja nie wiem ile, trzy, cztery, pięć lat, pisze do laski, która ma szesnaście, nie? Znaczy pisać to oni sobie mogą, nie? Ale jeśli to nie ma jakiegoś tam zabarwienia, że ale cię zerżnę. Więc no, to, to jest dla mnie mega dziwne.
Więc no. Ja nie mam numeru Leksia, nie, nie, nie mogę zadzwonić do Leksia. A poza tym, no nie wiem, no co mam do niego zadzwonić, żeby sobie kurwa na jego najprawdopodobniej największej tragedii życiowej robić content? Jak właśnie wszyscy jego kutasa będą w internecie oglądać? Bo zdjęcie odblurowane, jestem w stu procentach pewien, że za dziesięć sekund będzie latać wszędzie. Nie wiem, mnie dziwi jeszcze jedna rzecz, że są ludzie, którzy zgłaszają jakąkolwiek formie, formę wykorzystywania e, nieletnich dziewczynek w, w internecie, zamiast zgłosić to kurwa na komendę. Jeśli rzeczywiście, jeśli rzeczywiście taki Konopski ma informacje i ma, ma dowody na to, że jakakolwiek osoba nieletnia została no, wykorzystana w brzydki sposób, to owszem, no niech sobie wrzuci film do internetu, jak najbardziej, niech sobie wrzuci, ale niech też pójdzie i, i zawiadomi odpowiednie służby. Bo ja na to patrzę przede wszystkim tak, że ja sam bym chciał, jakby ktoś wykorzystywał moje dziecko albo próbował wykorzystywać moje dziecko, żeby jeśli ktoś o tym wie, to zamiast robić na tym pieniądze na YouTubie, to żeby zrobił yy, jakiś pożytek i żeby tą osobę przymknąć, nie? Ofiara musi się zgłosić. Wiesz co, raczej, raczej takie wykorzystywanie nieletnich to z urzędu idzie. Więc jak masz informację, to ten, no ona oczywiście musi potwierdzić, nie? Czy coś. Dobrze by było. Więc no. Nie będę do nikogo dzwonił, no kurwa, nie, nie, róbcie, nie róbmy sobie tutaj... Nie wiem, kurwa, to jest... W momencie, kiedy wiesz, że jest popełnione przestępstwo i tego nie zgłosisz, popełniasz przestępstwo, nie? Tak w ten. <laughs> Więc, więc dokładnie tak jak Marlesyn napisał, no tak, jeśli wiesz, że się wydarzyło coś niefajnego i tego nie zgłaszasz, to, to jesteś współodpowiedzialny, nie? No, podejrzenie popełnienia przestępstwa, tak, no ja nadal mówię, nie? Nadal chciałbym, nadal chciałbym, żeby kurwa Leksiu przyszedł i rzeczywiście udowodnił, że nie wiem, że to zdjęcie kurwa wysłał swojej dwudziestotrzyletniej koleżance, a, a to wszystko inne to jest, nie wiem, koleżance, dziewczynie, komukolwiek, że mu to zajebali z telefonu i że nigdy nie było żadnej sytuacji z czternastolatką, bo jak kurwa była, no to kurwa czerwona kartka i musi wypierdalać, no.